W ten sposób zyskasz więcej miejsca w lodówce. Weź pojemnik na jajka i obróć go do góry nogami. Na górze znajdują się dodatkowe otwory. Ułóż brakujące jajka z drugiego opakowania w wolne miejsca na górze. Dzięki temu zaoszczędzisz sporo miejsca. Wszystkie jajka są stabilne i łatwo dostępne. Lodówka jest lepiej zorganizowana bez zbędnego bałaganu. Sprytny trik, który warto wypróbować. Prosty sposób na oddzielenie żółtka od białka. Wystarczy plastikowa butelka. Ściśnij ją delikatnie, przyłóż do żółtka i przełóż do innej miski. Żółtko od razu wędruje do butelki, a białko zostaje w misce. Włóż chochelkę z jajkiem do gotującej się wody w garnku. Trzymaj tak około minuty, aż zauważysz, że białko po boku się ścina. Jest to prosty trik na jajko w koszulce. Zawsze wychodzi idealne. Wlej żółtka na czosnek i zrób wytrawną przekąskę, która zachwyci smakiem. Zblenduj żółtka z jajkami, czosnkiem, pietruszką i jogurtem. Dodaj sól, proszek do pieczenia i mąkę, by powstało elastyczne ciasto. Rozwałkuj, pokrój na trójkąty i smaż na złocisto. Podawaj z jogurtem i ziołami. Idealne na imprezę lub wieczór z bliskimi. Prawie zwyczajne, ale w nowej formie. Ugotowane jajko połóż na folii spożywczej i szczelnie je zawiń. Wsuń patyczek do szaszłyków wzdłuż jednej strony jajka i przymocuj go taśmą. Odwróć jajko, dodaj drugi patyczek w podobny sposób i zabezpiecz. Włóż trzeci patyczek między dwa poprzednie i ciasno zawiń jajko kolejną warstwą folii. Zabezpiecz końce gumkami, a jajko włóż do lodówki na godzinę. Po schłodzeniu usuń folię i patyczki. Gotowe plastry jajka będą przypominały delikatne kwiaty, doskonałe na wyjątkowe dekoracje.